Dzień dobry, witam wszystkich w czwartek, 27 dzień stycznia. Łukasz z tej strony, zaczynamy nasz live codziennie o 12. Startujemy z analizą na żywo. Proszę się zapoznać ze slajdem tytułowym o ryzyku. Ostrzeżenie, mam nadzieję, że każdy jest świadomy tego, że trading jest po prostu ryzykowny. A wszystko to, co pokazuję, ma charakter tylko i wyłącznie edukacyjny, nie są to porady ani rekomendacje inwestycyjne. Jeżeli chodzi o sytuację na indeksach, ogólnie na giełdach, na rynkach światowych, pojawia się pierwsze światełko w tunelu, myślę, że tak możemy to nazwać, dlatego że pojawiają się pierwsze układy harmoniczne w kontekście wzrostu. Tak, wolumen spadkowy zaczął nam już wyhamowywać i to jest widoczne przede wszystkim po tych sekwencjach wolumenowych. Tak, w momencie, jeżeli buduje się, czy to pierwsza faza Wyckoffa, faza akumulacji, czy jakiś motyw na odwrócenie trendu, często na odwróconych głowach z ramionami jest to widoczne, to wolumeny z poprzedniego impulsu spadkowego, one powinny być małe. Proszę zobaczyć, tutaj były duże, tak, to wszystko jakby narastało, ta panika i ten strach był widoczny na rynkach, natomiast w tym momencie jest już to po prostu mniej widoczne, tak? Patrząc nawet na te sekwencje wolumenowe, one są po prostu coraz to mniejsze. To jest po pierwsze. Po drugie, mamy bardzo ładne potwierdzenie w postaci układu harmonicznego. No zwróćmy uwagę, że pierwsze takie symptomy, ja nie mówię, że to są ważne sygnały takie techniczne do wejścia w pozycję. Nie, to jest jedynie informacja do tego, że coś na tych indeksach, jakieś odbicie się szykuje. I teraz pytanie, jakiego ruchu się możemy spodziewać? Już Wam pokazuję taki zasięg oparty typowo na ruchu mierzonym, to jest mierzenie FS100, czyli potencjalny zasięg wzrostu, wypełnienie tego szerokiego zygzaka, który może być tak naprawdę realizacją układu harmonicznego, który pokazuje w tym momencie, no i dojście w rejony niecałe 4,5 tysiąca, dokładnie 4490 punktów. Ten poziom technicznie bardzo ważny, troszeczkę wyżej znajduje się kolejny opór, pokażę oczywiście oba.
Tutaj proszę zwrócić uwagę na taki punkt odniesienia, tak zwana baza oporu, dlatego że wcześniej tego typu testowane poziomy i jeżeli się tutaj z tego miejsca taka mocna podaż uaktywniła, to znaczy, że z technicznego punktu widzenia ten szczyt, 21 dzień stycznia, jest ważny. No i to są te rejony 4485, 4490. W tym momencie uważam, że ten zasięg ruchu jest dosyć no, bardzo wyraźny i bardzo prawdopodobny. Tyle jeżeli chodzi o S&P, zobaczmy Nasdaqa. Jeżeli o mnie chodzi, o moje pozycje, jeszcze gdzieś tam wczoraj na Fedzie dobierałem. No mówiłem zresztą o tym one-to-one, tutaj bardzo fajnie to wyszło. Mam nadzieję, że skorzystaliście, także dwie pozycje mi zostały. I też będę dobierał, no ale to są, jak wiecie, pozycje na dłużej, może na kilka tygodni, może nawet na kilka miesięcy, zobaczymy. No w tym momencie gram to, co widzę, a w mojej ocenie te wszystkie podbicia na indeksach to są jedynie podbicia chwilowe. No tutaj oczywiście układ harmoniczny bardzo podobny, także też jakbym będę musiał te wzrosty przyjąć na klatę, one mogą potrwać powiedzmy 2-3 dni, zobaczymy, do końca tygodnia no na pewno. Czyli proszę zobaczyć też realizacja takiego szerokiego układu, no szerokiego, kilkudniowego, tak, A, B, B, C i C, D, czyli typowa korekta prosta, zobaczcie 1 do 1, sytuacja bardzo podobna z S&P, pamiętacie, tam też były punkty odniesienia, baza oporu z 21 i tutaj dokładnie te górne cienie, zresztą pokażę troszeczkę powiększę wykres, zobaczcie, one są wyraźne, prawda? Z tego miejsca 21 rynek ruszył, ta lawina, te spadki, ten duży wolumen podażowy, tak naprawdę z tego miejsca się wszystko zaczęło, dlatego uważam, że w tym momencie, jeżeli przetestujemy te szczyty z 21 ponownie, no to sytuacja na zasadzie tej podaży, która leżała wcześniej, ona może się uaktywnić teraz, tak? Więc jakby cały czas poziom technicznie jest ważnym oporem. 14 773 punkty, także tutaj bardzo ważny poziom. Witam wszystkich, Obratka dołączyła do nas, bardzo się cieszę, dawno Cię nie widziałem, chyba że się nie odzywałaś na czacie, a mam nadzieję, że oglądałaś, jesteś z nami na bieżąco, widzę dużo znajomych. Fajnie, bardzo dziękuję, że przybyliście. Codziennie o 12 i o 12:15 jest rynek krypto, także serdecznie zapraszam. Dzisiaj, moi drodzy, Akademia o godzinie 16, jak w każdy czwartek o 16 spotykamy się na spotkaniu takim bardzo praktycznym, wszystko na platformie pokazuję, jest jeden motyw przewodni. Dzisiaj bardzo praktyczny, czyli dywergencje wolumenowe, 2 tygodnie temu były dywergencje wskaźnikowe, a na kolejnych spotkaniach będziemy łączyli. Będę oczywiście pokazywał, porównywał, jak to uzupełnienie, ta synergia między tymi technikami powinna występować w takim praktycznym tradingu. Także dzisiaj bardzo fajny temat praktyczny, dużo fajnych przykładów, omówienie moich ostatnich transakcji, także godzina 16. A dajcie znać, czy doszło zaproszenie. Są dwa linki, pamiętajcie, żeby najpierw zarejestrować się na Akademię, to jest bardzo ważne w tej kolejności, a dopiero potem dołączyć na webinar. No akurat w takim systemie tutaj pracujemy, że najpierw trzeba dołączyć do Akademii, żeby mieć dostęp i do edukacji, i do tych wszystkich nagrań, do webinarów, do naszych spotkań, a potem sobie wybieracie już webinar konkretny, do którego chcecie wejść, tak? No, odbywają się po prostu spotkania na Zoomie, troszeczkę inny jest program, dlatego ta procedura dołączenia jest jakby w dwóch krokach, tak? Na dwa sposoby. Przechodzimy dalej, przechodzimy do złota.
<clears throat> Przechodzimy do złota. Złoto już jest na tych poziomach, na których miało się znaleźć i tak naprawdę będziemy pewnie o ten poziom walczyć. No tak naprawdę dwa pomysły są, tak, jeżeli chodzi o rozegranie tego złota, no bo co widzimy? Na pewno widzimy szeroki one-to-one, za chwilkę pokażę piękne wzmocnienie w postaci 61 FIBO ostatniej fali, ale po kolei, tak? Tutaj mamy pierwszy taki poziom, no, ja bym powiedział, że obowiązkowy. Do obserwacji na pewno jest piękny punkt odniesienia, tutaj jest tego dołka, to jest 18 dzień stycznia, leżał bardzo mocny popyt i uważam, że on może być ponownie zaatakowany, gdzieś tam ta próba obrony pewnie będzie. Niecałe 1805, prawda? Z 1804 dokładnie 83. Jeżeli chodzi o wzmocnienie tutaj całej tej strefy zielonej, to jest mierzenie ostatniej fali od, no typowy POW, prawda? Pomiar ostatniej fali, tego tłumaczyć nie trzeba, no bo to już jakby sama nazwa mówi, o co chodzi. 1809. No i tutaj w tym momencie zwracam uwagę tak naprawdę na dwa poziomy na złocie. Jeżeli chodzi o to wsparcie, no to oczywiście 61, wiadomo, bardzo ważny poziom. Czego się spodziewam? Ewentualnego małego odbicia i ponownego testu troszeczkę niżej, tak? Wypełnienie tego one-to-one. To jest częsta pułapka w kontekście i dywergencji wskaźnikowych, wolumenowych. Dzisiaj o 16 też będę to rozpisywał bardzo dokładnie, także zapraszam na Akademię, bo pokażę w kontekście wolumenu i czy dywergencji i na wolumenie, i na wskaźnikach, jak to wygląda i czy ta zgodność jest, czy jej nie ma, prawda? Więc tutaj ten motyw do 16 mam nadzieję, że już będzie troszeczkę bardziej taki no, do rozegrania, prawda? No bo tam kilka godzin jeszcze mamy, niecałe 4, żeby to wszystko rozegrać na początku sesji amerykańskiej. Także to jest jeden z pomysłów, oczywiście taki możliwy scenariusz na chwilę obecną zgodnie z zasadą Trade What You See. Ropa wti. Sprawdzamy, co się dzieje na ropie. Ropa miała zasuwać dalej na północ. Mówiłem wczoraj o tej korekcie, mówiłem o wybiciu z kanału, mówiłem też o tym, że cena się utrzyma, no i to wszystko się zadziało, tak? Także znowu tutaj i geometria, i połączenie tych technik bardzo fajnie nam pracuje, zadziałało. Oczywiście potencjał na dalsze wzrosty jest, mówiłem o tym już od 2 tygodni, celujemy powyżej 90 docelowo, tak? No docelowy zasięg wzrostów doskonale widać na mierzeniu zewnętrznym, 161,8 FIBO tej ostatniej korekty, czyli standardowy POC, tak? Pomiar ostatniej dużej korekty, czy całego tego kanału. Mierzymy oczywiście od szczytu do dołka po cieniach. Po drodze przystanek 127,2, no wiadomo, jakiś tam delikatny ruch, ewentualnie konsolidacja. Bardzo często mamy tutaj takie chwilowe odbicie od 127,2, łapiemy ZZB na stówce, czyli na tym ostatnim szczycie, on dokładnie w tym miejscu i potem atak na ten poziom docelowy, no nasz ulubiony, najmocniejszy statystycznie, tak, gdzie ta reakcja jest po prostu największa, czyli tak jak mówię, docelowo ropa uważam, że tą dziewiątkę z przodu zobaczymy. 90,53 dokładnie, to jest ten poziom USD PLN. Widzę, niektórzy już się nie mogą doczekać, co tam z tym dolarem. No, dolar też zasuwa, tutaj jednak to ryzyko Pamiętajcie, geopolityczne i ta sytuacja napięta, no to są pewne czynniki, które mają jakby wyższość nad techniką, no tak zwane zdarzenia nadzwyczajne, a no ryzyko wojny to ryzyko wojny, tak? Tutaj tłumaczyć tego nie trzeba, sytuacja nieciekawa i gdzieś tam to oczywiście rynki finansowe reagują na takie wydarzenia od razu. I to jest widoczne właśnie po tego typu ruchach falowych, po umocnieniu lub osłabieniu, prawda, no bo to indeksy bardzo często się osłabiają, są duże spadki, co też było widoczne, dolar się umacnia wtedy, różne dziwne akcje ze złotem, no różnie to wszystko bywa i wygląda. Natomiast technicznie dolar myślę, że będzie jeszcze do rozegrania. Na chwilę obecną to jest to 61,8 na malejącym wolumenie i to jest taka pierwsza jakby wskazówka, ja bym powiedział, że dosyć ważna informacja, która pokazuje mi, że tego popytu dużego nie ma. No bo zwróćcie uwagę na te wolumeny skumulowane. Niby są zielone, ale są coraz to mniejsze, prawda? Niby jest popyt, ale jest malejący, a mamy 61,8, no na dolarze wiemy, bardzo dobrze działa, tak? Czy to jest dolar do złotego, czy dolar do jena, generalnie parę z dolarem, czy euro-dolar, no 61,8 FIBO, małe fi, statystycznie ta reakcja następuje. Już jest widoczny górny cień, prawda? Więc bardzo ważna informacja, 4,10. Ja tutaj nie powiedziałem, czy będzie, czy nie będzie wojna, także proszę mnie nie łapać za słówka, ja mówię o ryzykach, no bo trader, wiadomo, musi jakby brać różne ewentualności, różne scenariusze pod uwagę, no bo odpowiednio trzeba zareagować, nie to, żeby przewidywać, tak, tylko reagujemy na to, co się wydarzy, ok? Więc proszę jakby pamiętać, że trader myśli tego typu kategoriami. Jakby nie przywiązujemy się do żadnego scenariusza, że już jest przesądzone, że będzie tak czy tak. Absolutnie, właśnie my musimy być elastyczni. 4,1035, ten poziom tutaj tej chwilowej akcji oczekuję, ale z tyłu głowy mam kolejny scenariusz, który może za kilka dni, może w przyszłym tygodniu go zobaczymy się wypełnić, czyli układ harmoniczny, proszę zobaczyć, tego typu, klasyka, układ Gartleya, punkt D 786, punkt B wspomniany 61, gdzie w tym momencie reagujemy. Także to są takie dwa, powiedzmy, poziomy, tutaj moje pierwsze skalpy może gdzieś tam wypalą, zobaczymy. No i mam jedną pozycję, ale nie sądzę, żeby ten ruch spadkowy był jakiś bardzo duży. Tu mamy takie wsparcie bardzo lokalne. Troszeczkę się obawiam, że ta fala BC będzie malutka i potem fala CD wzrostowa przed nami z atakiem no, prawie w rejony 4,15 na dolarze. Także proszę o tym pamiętać. USD Yen, ok, już sprawdzamy, tutaj mi podpowiadacie. Dobrze, analizy na życzenie, moi drodzy, kto jeszcze nie napisał analizy swojego ulubionego instrumentu czy pary walutowej, no to teraz jest czas i miejsce, żebyście to zrobili. Ok, ja czytam czat, co się dzieje. Wow, 300 osób na żywo, bardzo się cieszę, coraz więcej. Ostatnio dobijaliśmy, znaczy kilka miesięcy temu było 150, potem do 200, potem 250, a już dzisiaj mamy 300. Cieszę się, bardzo fajnie, dziękuję za tak liczne przybycie i za to, że tutaj poświęcacie ten czas, żeby z nami być. To jest bardzo miłe, jak wiecie, to mnie mega, mega motywuje. Także łapka w górę jeszcze, kto nie przybił wirtualnej piątki, a my lecimy dalej, tak?
Kiedy najbliższe spotkanie? Dzisiaj o 16. Odpowiadając na pytanie, Akademia, każdy czwartek o godzinie 16. Serdecznie zapraszam. Co dalej z dolarem do jena? No dolar do jena na 4 godzinówce, już Wam pokazuję, on wypełnia taki układ korekcyjny, też tam jest oczywiście FIBO i też technicznie wygląda to dosyć dobrze. Mierzymy od szczytu do dołka 61,8 FIBO. W tym momencie bardzo ładnie nam już zaczyna działać 115,24, prawda? Czyli typowy układ oparty na zygzaku, czy też bardziej takiej korekcie płaskiej, prawda? No bo ona jest często robiona czy tworzona na takim prostokącie. Już pokazuję szybciutko ten prostokąt. No chodzi oczywiście o dolną bandę, prawda, i górna banda i odbijamy się tak góra-dół, łapiąc te wierzchołki i dołki, prawda? No i tu mamy wzmocnienie 61. Proszę o tym poziomie pamiętać, 115,24, niemiecki DAX i już szybciutko przechodzimy. Sprawdzamy, co tam się dzieje. A bardzo sytuacja jest podobna, w sumie zobaczcie, wolumeny podażowe, one wygasają, prawda? Rynek jest gaszony, to o czym mówiłem w kontekście indeksów w Stanach, to jest widoczne też oczywiście na indeksach Europy Zachodniej, no DAX między innymi, tak, FTSE, KKR. Tutaj też ten możliwy zygzak na H1, H4, także proszę o tym pamiętać, że to, co idzie w tym momencie, cały ten ruch wzrostowy, to jest możliwa fala CD jedynie, tak? I tutaj też pamiętajmy, że no troszeczkę miejsca jeszcze na wzrosty mamy. Bardzo ładnie jest ZZB na poziomie FS100, więc technicznie sam poziom i sam opór jest bardzo taki, no bym powiedział, realistyczny do wykonania. 15 750, tak? To są te poziomy, które w tym momencie uważam, że na DAX-ie zobaczymy, ale pamiętajmy, że to jest jakby w takim szerszym kontekście cały czas jedynie korekta przed możliwym kolejnym impulsem spadkowym, prawda? No, w takich kategoriach powinniśmy myśleć, uważam. Dobra, euro, dolar i funt na zakończenie, jasne, EDEK i kabel. No EDEK, słuchajcie, to ze względu na dolara tam kieruje się na nowe dołki i prawdopodobnie, zobaczcie, podaż jest duża i będziemy przyspieszali, już za chwilkę wybijemy. Ja bym uważał, naprawdę uważałbym na podwójne dno, bo wszyscy to widzimy, jest taka zasada, że rynek nie gra tego, co widzą wszyscy, a wszyscy widzimy podwójne dno. Proszę zobaczyć, tak? Był pierwszy dołek z 24 stycznia, nie stycznia, tylko listopada i 27 dzień stycznia, dzisiaj mamy drugi dołek. Czy to jest podwójne dno do zagrania? W mojej ocenie nie, dlatego że wolumeny nam nie pomagają. Jeżeli byłby tutaj wolumen malejący i te sekwencje byłyby naprawdę malutkie, tak, podażowe, to oczywiście podwójne dno może zareagować. W tym momencie nie dość, że podaż jest duża, ona się utrzymuje, to jeszcze zaczyna narastać, więc raczej to podwójne dno w mojej ocenie, oczywiście to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie, raczej to nie zadziała. 127,2, 1,1098, czyli okolice okrągłego 1,11, pamiętamy, round level i 1,0990, o też fajny poziom 1,10, prawda? Bardzo fajnie to się uzupełnia, czyli zewnętrzne mierzenia na okrągłych poziomach na euro-dolarze. Norbert napisał, Trafność niebywale skuteczna. No, skuteczność FIBO w dobrym połączeniu, czyli Fibonacci fale wolumen, to jest naprawdę powyżej 75, nawet 80%. Oczywiście to zależy od momentu, od cykliczności na rynku, bo wiadomo, są pewne zdarzenia nadzwyczajne, na które już nie mamy wpływu, no ale to jak we wszystkim, prawda? W każdym aspekcie, czy życia, czy biznesu. Natomiast jeżeli połączymy te narzędzia odpowiednio, to faktycznie skuteczność, precyzja, trafność w tradingu jest bardzo wysoka, tak? Zresztą ja to udowadniam na żywo już od wielu, wielu lat, bo no, sam kanał prowadzę 10 lat, no, projekt Fibonacci Team będzie miał dziesięciolecie, słuchajcie, w sierpniu tego roku, także no, kawałek czasu już minęło, nie? Także okrągła rocznica. Dobra, lecimy dalej. GBPUSD, a ja cały czas mam frajdę z tego, co robię i cały czas robię swoje, nie? Jak to powtarzam, także naprawdę udowadniamy już jako duża społeczność, największa społeczność traderów w Polsce, że można, tak? Że to faktycznie działa. GBPUSD, mierzymy od dołka do szczytu 61, zgodnie z założeniami, też o tym była mowa, wczoraj o tym mówiłem, uważajmy, bo zbliżamy się do poziomu FIBO. Co się dzieje? Zbliżamy się <laughs> do poziomu FIBO, więc odczytaliśmy tę informację poprawnie. Poziom oczywiście jest aktualny, reakcji się spodziewamy, wolumeny oczywiście troszeczkę nas niepokoją, bo jest to wszystko takie bardzo, widzimy na D1, takie groźno wyglądające, no jak jest czerwień, to jednak ona się rzuca mocno w oczy. Tutaj natomiast jest jeszcze jedna rzecz, o której muszę powiedzieć, bo to są takie ulubione setupy no, nas geometryków, tak? Wszelkiego rodzaju mierzenia, kombinacje, klastry FIBO i tak dalej nas interesują. No i tu mamy taką kombinację. Duże FI, czyli 161 i małe FI 61,8. Proszę zobaczyć, bardzo ładne wsparcie, tak jak mówię, jeżeli by jakieś dywergencje się pojawiły w tym momencie, a dzisiaj będę mówił o 16 na Akademii, bo taki jest temat przewodni dzisiejszej Akademii, czyli dywergencje wolumenowe, no to między innymi scenariusze będę Wam pokazywał, jak się rozpisuje w takich sytuacjach. 1, 13, 84, 86. Proszę o link na dzisiaj, już Wam pokazuję, wysyłałem wiele razy. Dajcie znać, mam nadzieję, że linki dochodzą. Dzisiaj o godzinie 16 się słyszymy. Krypto będzie za chwilkę, tak, już kończymy pomalutku nasz Fibo Express Forexowy, także serdecznie zapraszam, za minutkę zaczynamy krypto trading, także nie odchodźcie od ekranów czy od urządzeń, na których oglądacie ten live. Za chwilkę startujemy z Bitcoinem. A dzięki za dzisiaj, słyszymy się o 16.